Ja rozumiem i widzę to tak. Medytacja, hipnoza i świadomość to nie jest jedno i to samo. Dostaję masę takich różnych pytań i słuchajcie, medytacja to technika, ćwiczenie, które pomaga uspokoić głowę, wyciszyć się, trochę odetchnąć od tego codziennego chaosu. Hipnoza to też jest technika, taki jakby trochę skrót podświadomości, żeby szybciej dotrzeć do swoich programów, lęków, przekonań i móc je zmienić. A świadomość? Świadomość to już nie technika. To jest stan. To bycie tu i teraz. To moment, kiedy zauważasz, że masz myśli, ale nie musisz za nimi biec. Że czujesz emocje, ale one nie muszą tobą rządzić. Świadomość to takie miejsce w tobie, które jest zawsze. No i teraz posłuchaj, ja nie neguję w ogóle medytacji i hipnozy. Są osoby, które właśnie taką drogę wybierają, bo im pomaga. Ale jeśli ty tego nie czujesz, jeśli nie masz przekonania, że to jest dla ciebie, nie musisz tego robić. Świadomość nie potrzebuje żadnych technik. Chcesz przykład? Weź do ręki szklankę wody. Poczuj, jak leży w dłoni. Jaka jest jej temperatura, ciężar. Weź jeden świadomy łyk. I w tym momencie jesteś w świadomości. To jest takie proste. Świadomość nie wymaga niczego poza tobą. Techniki mogą być wsparciem, ale drzwi do świadomości zawsze otwierasz ty sama, ty sam, tu i teraz. Powodzenia.